Cześć! Dzisiaj test lampki knogblinderX, która pod pewnymi względami jest lepsza od Blindera Bolta, którą ostatnio testowałem, a pod pewnymi gorsza. Jakie są różnice? Tego dowiecie się z filmu. Lampka ma 100 lumenów mocy, waży 34 gramy, także jest minimalnie lżejsza od Blindera Bolta. Jest tutaj akumulator litowo-polimerowy, no i według producenta jest ona w 100% wodoodporna. Są też inne wersje tej lampki, jak widzicie tutaj na opakowaniu. Jest też taka wersja z taką świecącą obwódką. Jest ta wersja z tym X-em, którą ja mam. Jest wersja grid, czyli z taką szachownicą i jest wersja z taką czaszką. Także jest tutaj kilka opcji do wyboru. W zestawie są też dwie gumki o innych długościach do po prostu sztyc o różnej średnicy. Jeżeli chodzi o czasy pracy, to niestety tutaj to, co podaje producent, jest dosyć mocno niedokładne. Znaczy jest tutaj tylko informacja o tym, ile lampka będzie świeciła w trybie stałym, najmocniejszym i w trybie eko takim migającym. Natomiast nie ma w ogóle na stronie, nie byłem w stanie znaleźć informacji o poszczególnych trybach, ile wtedy ta lampka wytrzyma, dlatego wszystkie tryby sprawdziłem sam i podam je Wam za chwilę. Jeżeli chodzi o budowę, to tutaj jest to bardzo podobnie wykonane jak w Blinderze Bolcie, czyli obudowa jest z takiego silikonu, no sprawia to bardzo dobre wrażenie, natomiast wszystko się praktycznie do tego lepi, cały kurz, piasek, wszystko się tutaj przykleja, co niestety powoduje, że gdy dostanie się to między sztycę a lampkę, no to będzie tym bardziej Wam rysowało sztycę. Dużym plusem jest to, że lampka ma formę takiego kwadratu, dlatego zajmuje znacznie mniej miejsca na sztycy niż Blinder Bolt, co jest istotne, gdy chcecie jeszcze użyć na przykład innej lampki albo podsiodłówki. No i wielkim plusem jest to, że włącznik jest tutaj umiejscowiony z boku obudowy, a nie od góry, bo jak widzicie w Blinderze Bolcie potem jest problem, żeby w ogóle się tam dostać i jakoś ją uruchomić. Jeżeli chodzi o ładowanie, to odbywa się ono za pomocą takiego wbudowanego gniazda USB. Jak widzicie, jest to tutaj, jest ono wodoodporne, ale jest to tak naprawdę USB typu A, no bo wpinamy to w port na przykład w komputerze, więc jeżeli chcecie użyć tego W komputerze, który już nie ma takiego portu, albo na przykład w samochodzie, gdzie macie już tylko USB-C, no to będziecie mieli kłopot, bo musicie sobie kupić przejściówkę. Także ten system z założenia ma eliminować kable, co jest fajne, ale w dzisiejszych czasach, jak wszyscy już używają USB-C, to wydaje mi się, że jest to takie średnie. Zwłaszcza, że na przykład po jeździe w deszczu musicie ten port pamiętać, żeby go wytrzeć, żeby nie zrobiło się zwarcie. No a dodatkowo, jeżeli macie na przykład, chcielibyście wpiąć tą lampkę nie do komputera, tylko bezpośrednio w ładowarkę, a ładowarkę macie gdzieś nisko przy podłodze, nie wiem, za biurkiem schowaną i wystaje wam tylko kabel na biurku, no to to też nie jest wygodny patent. Obsługa lampki odbywa się za pomocą tego tutaj małego przycisku, ale tak jak mówiłem, jest on z boku obudowy, więc jest to bardzo duży plus. Jest po prostu do niego znacznie lepszy dostęp. Są tutaj też dwie takie diody. Jedna wskazuje o tym, mówi o tym, że lampka się już naładowała i zapala się wtedy na zielono pod koniec ładowania, a druga zapala się na czerwono, gdy lampce włącza się już taka rezerwa i zostaje dosłownie 5-10% akumulatora. Niestety te wskaźniki nie pokażą Wam tego, jaki jest poziom naładowania, gdy jest on wyższy niż ta rezerwa, także nie wiadomo tak naprawdę teraz, czy lampka ma na przykład 95% czy 5%, no tego niestety nie da się sprawdzić, za co minus. Jeżeli chodzi o widoczność w dzień, to będziecie mogli teraz to zobaczyć na przebitkach. Niestety nie jest ona tak dobra jak w przypadku Bontragera Flare czy Treka Flare albo na przykład Magic Shine'a seemeee300. Test tej lampki wyskoczy Wam teraz w górze ekranu. No niestety to światło, mimo że ma dosyć dużą moc, bo 100 lumenów to już jest dosyć sporo jak na tylną lampkę, no ono po prostu pozbawione odbłyśnika tutaj rozprasza się we wszystkich kierunkach, więc tą lampkę widać bardzo dobrze i nawet dobrze widać ją z boku, ale z małych dosyć odległości, więc jest to lampka świetna do miasta albo do jazdy w terenie. Natomiast jeżeli zależy Wam na widoczności w słoneczny dzień, gdy jedziecie szosą po jakichś otwartych drogach, no to niestety tutaj ona Wam tego nie zapewni. Cena tej lampki to około 170 zł na dzień nagrywania filmu, także plasuje się ona gdzieś w okolicach właśnie Blindera Bolta, Magic Shine'a seemeee150 i Treka Flare RT. Natomiast no, jest tańsza na pewno od Magic Shine'a seemeee300, ale no też nie ma takich możliwości, nie ma ani takiej mocy, ani tak długiego czasu pracy. Teraz zobaczycie na przebitkach tryby pracy tej lampki, a ja zmierzyłem wszystkie tryby sam, jak długo lampka w nich wytrzymuje. I tak, tryb stały maksymalny to 2,5 godziny pracy plus około 15 minut rezerwy. Tryb stały słaby to 6,5 godziny działania. Tryb migający pierwszy to około 3 godzin pracy. Tryb migający drugi to 3 godziny pracy i około 20 minut rezerwy. Podobnie jak w tych poprzednich trybach. Tryb migający trzeci to 8,5 godziny działania. Tryb migający czwarty to 4,5 godziny pracy plus około 45 minut rezerwy. Tutaj ta rezerwa zależy od tego właśnie, jaki jest to tryb. I tryb migający piąty to 3 godziny 15 minut działania plus około pół godziny rezerwy. Natomiast w trybie Eco lampka świeci przez 90 godzin i ma jeszcze około 5 godzin rezerwy, więc bardzo długo. W trybie Eco jest to nawet więcej niż podaje producent, za co też bardzo duży plus, że nie próbują tutaj w jakiś sposób oszukiwać, co niektórym producentom się zdarza. Czy mogę Wam tą lampkę polecić? No wydaje mi się, że bardziej niż w przypadku Blindera Bolta, bo tutaj nie ma tych dwóch problemów, które są w tamtej lampce. To znaczy nie zabiera ona aż tak dużo miejsca na sztycy, więc zmieści się Wam jeszcze jakaś podsiodłówka. A dodatkowo włącznik jest zamontowany z boku, a nie od góry, więc od strony sztycy, więc nie ma takiego problemu, żeby ją uruchamiać i wyłączać. Natomiast oczywiście nie jest to lampka idealna. To, że wszystko się lepi do tej obudowy, to nadal jest problem. Minusem jest na pewno to, że lampka w tych trybach takich mocnych, które bardziej się nadają do jazdy w dzień, no niestety świeci dosyć krótko, bo to jest maksymalnie tam te 8-9 godzin, a w Blinderze Bolcie było to nawet 19 godzin, więc jeżeli chcecie używać tej lampki do takiej całodziennej jazdy, no to lepszy będzie Bolt, bo wytrzyma Wam ze spokojem cały dzień. Plusem jest też to, że lampka nie jest przekombinowana. Tutaj nie ma czujników światła, ruchu, lampka nie zmienia tego wbrew Waszej woli. Także to jest moim zdaniem plus, bo niektóre lampki no, z taką dużą ilością funkcji mogą być po prostu niepotrzebne dla niektórych. A dla kogo ten sprzęt bym polecił? Przede wszystkim dla kogoś, kto jeździ po mieście i to, że lampka w tych mocnych trybach migających działa dosłownie kilka godzin, nie będzie problemem, bo na jakieś dojazdy do pracy to ona i tak nie będzie musiała być zbyt często ładowana. Albo jako taka lampka uzupełniająca dla kogoś, kto jeździ na przykład ultramaratony, jedzie cały dzień na lampce takiej dobrej do jazdy w dzień typu Flare RT od Treka, a na noc zapala sobie takiego noga w najsłabszym trybie, który tam ledwo miga, ale no dzięki temu świeci długo i nie ma z tym problemu. Także myślę, że to są takie dwa najlepsze zastosowania dla tego sprzętu. Cześć!